O! <laughs> Patrz to!
Słucham. Ale ma pani gia.
Ja mu zawsze piszę jakieś bzdety, że skakać nie umie czy coś. A on oczekuje, jak ktoś mu pisze taki komentarz, to on zagotowany.
Bo jedziemy na miasto na dziewczyny. Jedzie, jedziemy, je...
Ja, człowieku, jestem pewny, że Young Multi robi tak jak Galing Montana. Otacza się takimi ludźmi.
Nie no, ja, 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 ostatnio, ja ostatnio tak zażartowałem właśnie, na mieście to mnie trzepali.
Ja wiem, co robisz z tymi gaciami, ja spokojnie, Piotrek też robi to samo.
Nosi je.
Noszę je, kurwa.
Ty, ale fa...
Nosi,
Ej, co to za suka jest? Fajna.
Nie wiem, ale dobra, idziemy dalej. E, słuchamy, nie oceniamy. Jest Machar na kanale?
Nie, ale może na streamie, to może przekazać.
Nie, to już ja mówiłem to.
Ej!
Nie, to nic.
Słuchamy, nie oceniamy. Piotrek, jak spałem u ciebie, to spuściłem ci się na kanapę. Słuchamy, nie oceniamy.
Ty kurwo jebana, to nie ma być w
Su-
Nie oceniamy.
kontrę.
Słuchamy, nie, oc nie oceniamy. Nie oceniamy. Jak...
Dobra, mi się nie chce grać z wami.
<laughs> Słuchamy, nie oceniamy.
Nie. Na kanapę?
Na kanapę, no.
Ty kurwo jebana.
Nie oceniamy.
Nie oceniamy, ej!
Poczekaj,
Nie oceniamy, nie oceniamy.
No.
Ja
Ty spałeś go na tej kanapie. Ale to nie...
Chyba też spał.
Ty, to w sumie jakbyś z dzieckiem Aliego się przytulał trochę, kurwa.
A nie, ja spałem na łóżku polowym w sumie wtedy u, u Petera. Na łóżku rybnym w sumie, albo polowym, nie wiem, jak się to nazywa.
Przepis na pyszne włoskie...
Co to jest za TikTok tego zjeba? Czekajcie.
Przepis na pyszne włoskie...
O nie, tylko nie ten frajer.
Potrzebne będzie tylko kilka składników, cukier.
Kurwa, przepraszam, że nazwałem go kurwą albo frajerem, bo zaraz do sądu znowu będzie pozywał.
A.
<laughs> Nie, za to, że Ali napisał, że da mi liścia do sądu.
Tak, chciał mnie do sądu,
A to, a to chodziło, a to chodziło o to, że Ben Black da temu.
To wszystko było kurwa w roleplayu.
Teściu wjechał, jedno teścia, a jakby się go miało, to pewnie parę razy w tygodniu by się jego córkę dawkował. Pozdrawiam serdecznie.
No.
On ostatnio znowu kakę jadł.
Żeby nie było psychozy.
Następnie czternaście.
Czyli co on kurwa stał się jakimś family friendly kurwa tym?
On się teraz- on się teraz wziął- No nie, po prostu stary Evron spierdolił z tego, Evron, Evron spierdolił z Infamousa, no to kurwa jak ten serwer ma się trzymać? Tam już coraz mniej graczy jest, wszystko jest rozjebane, ludzie nabugowali, ludziom krajem, krajem pierdoli już takie granie, no bo tam nie ma co robić, bify nie istnieją, jest zakaz jakiś toksyczny, czaisz kurwa, że tam ludzie byli ten, I P leaki przy okazji były i byli raz na jakiejś administracyjnej gadce z kreatywnym, nie? Coś czymś tam gadali i kreatywny mówi tak: na ciebie i tak są teczki, bo użyłeś słowa cw... <laughs> I za to dostajesz perma. I dost gość dostał perma za to, że użył C-Worda w rozmowie prywatnej na Discordzie. Jak gadał z kimś tam na D C ku, coś takiego było. I on, i serwer działał już jak coś. Autentycznie mówię teraz. Że on, on tam ogólnie afera była, że jak ktoś powiedziałeś nie takiego, to od razu perm.
Szacunek.
Szacun za to, nie? No tak, no ten serwer jebnie zaraz, no to jest oczywiste. To kurwa przecież, żeby serwer funkcjonował, to albo muszą mieć zajebiste skrypty, co i tak kurwa, nawet jak są zajebiste skrypty, to musi być tak być dobra administracja. Skrypty to jest chuj, ale ten... Mm, no musisz... A, znowu serwer wyjebał, ja pierdolę.
No community tworzy serwer tak naprawdę, kurwa, nie? Najbardziej to ludzie muszą być ogarnięci.
A.
Nie, czek, jestem pod apartamentem, bo czekam na westerna.
<laughs>
Na westerna, bo jedziemy na miasto na dziewczyny.
Jedzie, jedziemy, jedziemy.
On jest tak pierdolnięty, tam się tak zlasował łeb już. Co tam jeszcze? Tego nie mogę pokazać, bo... O! <laughs> Patrz to! To jest banger.
Słucham. Ale ma pani giat. Pierdalaj.
Ja tego się nie spodziewałem.
Spierdalaj.
A to już było na streamie, czekaj, to muszę zrobić przegląd nowych TikToków.
Tessa?
Tessa?
Tereska, Tereska.
Tereska, Tereska, kurwa. Lecisz na Mercedeska?
Ale ty jesteś kurwa Kali, szczyt... Jak na to wpadłeś?
Nie wiem.
Fajne viewboty? Ja mam? No to dzięki. I co teraz?
Eee, nie wiem, zależy.
Lubisz na pieska? Tereska? A?
Nie.
Okej.
Masz gówno, Piotrek, to przez to.
O kurwa. Żółciak. O kurwa mać.
Żółciak?
Tak. Ja... Ja nie... Ja nie chciałem... Żółciaczek. Taktyczny.
Ja wiem, od kogo Playboi Carti podje flow.
O, to, to jest ten od oceniania piosenek ten gość, kurwa, on jest dobry. Zuzia prosiła, żebyś akurat te, tego shota nie, nie oglądał.
Nie no, ogólnie ten, ja człowieku jestem pewny, że Young Multi robi tak jak Galing Montana. Otacza się takimi ludźmi, takimi jak D J Amadi i że on na tle ich wychodzi jak giga szef. I to już jest rozkminione. To jest pewniak. Stary, D J Amadi się ledwo wysłowić potrafi. <laughs> To, to, to kurwa jest naprawdę, ja, ja oglądałem kilka jakichś tych, no pojebane to jest akurat, ale kurwa to tam cię, ciężki materiał jest, nie? I w ogóle pojebane jest dla mnie to, że oni tam mieszkają, kurwa, we trzech, D J Amadi, ten kurwa Mati Scooter i dupa Matiego Scootera. I oni mieszkają razem i sobie i wyobraź sobie, kurwa, czeku, przecież ochujeć by szło. Mieszkasz z dupą i masz czeku kolegę, kurwa, co streamuje i pizdę drze do mikrofonu i mówi tak.
A ty Scooter to jest ten ziomek Hugo?
Kto?
Ten ziomek Hugo?
No, oni, oni chyba z jednego miasta są. Klasyczny Ali, co to jest za klip?
No, no to
Hugo to jest twój ziomek, znacie się?
Na, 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 na co umarł tata? Moje kondolencje w ogóle. No to słabe.
Um, no...
To nie oglądam.
Nie ma co oglądać. Umiejętności, co prawda nie ja prowadziłem, ale...
Stój, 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 stój.
<laughs> No co mogę powiedzieć? trzysta tysięcy zarobione w bardzo szybki sposób. A Peter Purker jak zarabia? Dalej robi dla niego y, chłopaczki robią napadziki? Dalej?
Ty, co ty się kurwa prułeś? To wczoraj się prułeś tak do mnie?
Wczoraj, wczoraj się prułem. I ile za taki napadzik mają? pięćdziesiąt tysięcy? pięćdziesiąt? pięćdziesiąt tysięcy czy ile? Co wy? Wow, Angie do mnie dzwoni.
Ty, ty jakby, jakby,
No wiesz, no ja sobie zarobiłem kurwa szybko te trzysta tysięcy, jakby nie patrzeć, nie?
Yy, może zostać naliczony za, za te słowa.
Widzowie, jaki luk, muzyczka gra.
<laughs>
Um, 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 um. Kurde, muzyczka się... Zobaczcie, tutaj zawiązane. A, widzicie?
Ale ekipa.
Przesada.
No.
No weźcie stąd jedźcie, no. Dobra. Ale tu będą komentarze. Stąd spierdalam. A nie ma.
W ogóle
<laughs> To jest dobry.
rzadko to robię, ale na płacz się zbierało, bo jak no, to strasznie podniosło na duchu, przynajmniej
Ulmocki ryj obity, kurwa.
Tak, on taki smutny był po tym.
też docenił to, że wiecie, to nie jest takie łatwe przygotować te walki, stać po tym, jak się kiedyś przegrało, być wygwizdywanym przez kurwa małolatów, którzy nie wiedzą, jaką przeprawę przeszedłem, naprawdę nie miałem tam łatwo, nie robię się kogo, wyjść przed publiczność na śmierć życie z dwoma chłopami, którzy też są przygotowani.
No i chuj, niech idzie walić konia. To co nas interesuje, nie chcę tego oglądać.
Pokażę Ci dzisiaj od środka najdroższy kontroler w historii firmy Sony, czyli pad do PlayStation pięć DualSense Edge, kontroler, którego cena waha się w przedziale między tysiąc a tysiąc dwieście złotych.
Spierdalaj.
Kupiłbym. Spierdalaj, ja nie mam na Xbox, PlayStation, mam Xboxa.
Patrzcie tu, już chyba z dwa lata komentuję jego filmy, gdzie gość nagrywał jakieś śmieszne filmiki, jak próbuje zrobić wsad.
Ta, bo ty byś tak skakał, mając metr sześćdziesiąt wzrostu. Weź się, weź skończ. Kurwa, uwielbiam mu coś takie komentarze. Ja mu zawsze piszę jakieś bzdety, że skakać nie umie czy coś. A on oczekuje, jak ktoś mu pisze taki komentarz, to on zagotowany.
<laughs>
Po pierwsze to metr siedemdziesiąt, a po drugie to ja zajebiście skaczę. Kurwa, człowieku, cały czas to samo. Ja plułem na podłogę jak coś.
Jebaj. Pluj, kurwa, mi luz.
O, a Bango Balenci to jest w ogóle dla mnie jakiś, kurwa, niezrozumiały temat. Każda nuta brzmi, kurwa, tak samo. On tak... Kurwa, słuchać się tego nie da i on cały czas takie same gówno robi. Ja nie wiem, kto tego słucha.
Czego ty, wy...
Naprawdę.
Czego ty wymagasz, jak on ledwo co po polsku mówi, kurwa?
Dlatego nikt nie słucha.
<laughs> O, o,
<laughs>
Ale tu petarda poleci.
o, o.
O kurwa.
Upa.
Je.
<laughs> Ja pierdolę, kurwa.
Nie.
No człowieku.
Klasy. To jest klas, ale to, to udawane było.
Ja mam z nią zdjęcie.
Jak udawane?
Chcesz zobaczyć, Piotrek? <laughs> Czekaj, wyślę ci coś na Facebooku. Zobacz to.
A no jest coś takiego na Twitchu, że można łączyć streamy naraz i możesz sobie zgarniać publikę, stary, i to się stakuje. I kurwa, i mo ja mogę mieć, kurwa, możemy mieć ten.
Zobacz, dupą mam.
Możemy tak robić, tylko kurwa, chuj, bo zaraz się, i każdy ma po tyle samo. Jak to się łączy? Łączymy się Ali w jednego live'a?
No.
Twitch kropka tv slash ali pięć cali. Czekaj, jak to się... A pukać chyba trzeba, tak? No stary, zobacz, oni mają wszyscy po dziesięć tysięcy, Bagieta ma sześć i pół, patrz jak to jest rozjebane.
Pukaj, ale
Dobra, zapukaj? To jest to?
Tak, chyba.
Zapukaj. Czekaj, kurwa, bo tu coś...
Dołącz.
Rozpocznij.
Mamy.
A czemu... Czy...
Wspólny stream obsługuje obecnie tylko przeglądarkę Chrome. Aha.
Ale czy... Czekaj, zezwól tym razem, o co chodzi?
Czekaj, ja muszę zmienić przeglądarkę.
Czekaj, dałem ten... Nie, ty mnie przyjąć musisz chyba tylko. Gdzie jest wspólne streamowanie? Gdzie jest wspólne streamowanie?
No kliknąłeś chyba to. To było te zapukaj.
No tak, no dałem ci, dałem ci, no i ty musisz teraz ten...
No tak, ale muszę mieć inną przeglądarkę.
Nie, zapukaj to jest dzwonienie na Twitch chyba. Czy nie? Nie wiem. No bo jak ja teraz jestem w jakiejś rozmowie.
To nie zapukaj, to nie to. Nie, mówią, że to nie to.
To jak? Ustawienia współpracy? Wstrzymaj współpracę na kanale? Nie. Jak to zrobić? Chrome musi być. Ja mam Chroma. Weź odpal Chroma.
Dobra.
Masz wspólne pod tytułem? Gdzie?
Czekaj. Gdzie wy to kurwa widzicie? Do chuja. U mnie? Czekaj, odpalę swojego streama. Gdzie to jest?
A jest, wspólne streamowanie masz pod tytułem.
Czekaj, wyjebię sobie to na razie. Dobra, jak to zrobić? Rozpocznij wspólne streamowanie? Rozpocznij wspólny czat? Kurwa, będziemy mieli wspólny czat?
Nie, ta.
Nie chcę wspólny... Czekaj.
Ale to nie zmienia średniej chyba Aliego.
Czekaj. No na pewno to zmieni, poczekaj. Przygotuj, kopiuj adres. Nie. Jak to kurwa? Z...
Zapukaj to jest dzwonienie. Musisz współpracę.
Eee, występ? Nie. Patrz, co u Nexa się dzieje. Dobra, chuj z tym, no dzisiaj tego... Chociaż mam jeszcze dwie minuty. No stary Nex ma dziesięć tysięcy widzów. Albo to... Ale to czad rozpierdala w chuj.
Ale weź
Nie, jebać... Jebać to, kurwa, Ali. Bo to kurwa my będziemy mieli czat rozjebany. Ja będę widział twoje wiadomości, ty będziesz widział moje i u mnie, u mnie będzie spam.
No ja... Ta, ta, ta. A jak nie będzie...
A, i, a czekaj, a zobacz. No, czekaj.
Bo oni grają w C S, a to jest luz, nie? A jak my będziemy w R P grali i nie będziemy razem?
No tak, tak, czekaj. No nie, i tego nie liczy ci jako ten.
Nie liczy, nie liczy, bo tam masz nawet taką...
Widzowie, to nic nie daje. To może tylko ten, ale to nic nie daje. To macie dalej tak samo.
Jedyne co to ludzie mogą wejść po prostu łatwiej.
To mogą, może chyba, że ludzie wejdą na przykład na ten. Ludzie mogą wejść na streama, nie? Ale to jakby nic nie daje wynikowo.
A to jest wspólny czat w końcu, czy nie ma wspólnego czatu?
No jest, bo widzę u Nexa, że jest chłopie z, z, bandu, z bandury, bo oni sobie grają w C S a, czy nie, on gra w G T A. Ale no jebać to w dupę.
No jest. A nie, to jak jest, jak jest wspólny czat, to bez sensu, bo jak my nie będziemy mieli akcji ze sobą, no to ten.
No bez kitu, e, no, no, no nie, no jebać to. I tak pokazuje, ile masz osób na streamie. Odpalcie po prostu streama Daliego, podbicie mu A V G i gitara się ma jest. Kurwa mać, no niech oni już odpalą ten serwer, jest dwudziesta pierwsza. Ja jedyne co zdążyłem zrobić, stary, jedyne co zdążyłem dzisiaj zrobić, to założyć kurwa firmę, w sensie firmę, organizację, otworzyć kurwa, otworzyć to, chwilę popierdolić i kurwa restart, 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 restart.
Kurwa, ruchanie miałem! Ruchanie miałem przed chwilą!
My od godziny czekamy kurwa. Nie no, godzina nie jest, pół godziny już tak kwitniemy. A ja miałem ambicje. Co to jest? Bandura ogląda Tazy versus oblężenie, masz kurwa perma. Za wysłanie jakiegoś gówna.
<laughs> Ja pierdolę.
Ale beka, kurwa, film sprzed sześciu kurwa tych miesięcy.
Miesięcy.
No, dajcie widzowie, F pięć, jazda, jazda. Nie dzisiaj seks R P z młodym alem.
Finał.
Kurwa mać. Ciekawe w ogóle, kiedy mi to auto w końcu oddadzą do chuja. Chyba trzynastego będę miał. Jaki to jest dzień trzynasty? Piątek?
Mm.
Piątek, piątek.
No to w piątek. W piątek chyba odzyskam dopiero auto.
Co? Bonus diss na Enzo? Bonus nagrał dissa na Enzo?
No tak, tak.
No właśnie jest jakiś diss na Enzo, no.
Jest, ale nie tak bezpośrednio, bo ogólnie polscy raperzy to są cipy jebane. Tu oni się, oni kurwa, oni człowieku nigdy ksywami nie rzucą, nigdy.
Znaczy to są takie punche po prostu.
Zawsze będzie naokoło, kurwa. Patrz streama. Posłuchamy razem.
Się pozmieniało. Kiedyś numer do dealera mieli tylko zaufani. Gdybyś nie był z polecenia, by się z tobą nie ustawił. A teraz ostrożność mają za nic. Mało tego, handlują jakimiś dziwnymi substancjami. I chuj, obchodzi ich, dokąd to leci.
O, dis na tych. <laughs>
Bez problemu towar mogą kupić.
Ja na przykład jakbym był dealerem, to bym normalnie pisał tak. Witam, mam na sprzedaż kokaina. I bym mówił, że to beka. <laughs> Mówiłbym, że to jest beka.
<laughs>
I co? I odwrócona psychologia. Ja bym człowieku podchodzi do policji, mówię, mam przy sobie kilo. I ty- Stary, jakbyś cały czas gadał do wszystkich, że masz narkotyki, to człowieku oni w końcu powiedzieli tak, nie no, dobra, to jest idiota, zawsze tak pierdoli.
Nie no, ja, ja, ja ostatnio, ja ostatnio tak zażartowałem właśnie, kurwa, na mieście to mnie, kurwa, trzepali.
Witaminy, kurwa.
<laughs>
I mnie spisali jeszcze, kurwa, w dodatku. Godzinę, kurwa, mnie spisywali, jebani.
Dobra, zaczynamy rozgrywkę, w końcu, kurwa, można grać.
Jest już serwer?
A, ja, ja już jestem na serwerze, mam I D dwadzieścia. Kiedyś można było powiedzieć, a nie, nie można powiedzieć twojej historii z kurtką, ale kurwa...
A nie, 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 nie.
Nie, nie, ale, ale to jest przesada, jak chuj coś zrobił. Dobra, to co, widzimy się w gierce.
<laughs>
Ja jadę już na tą restaurację, bo ja muszę ją otworzyć, bo joba trzeba kurwa mieć, a tam nikt nie ma.